8 maja 1945 admirał Dönitz rozkazuje wszystkim U-botom wypłynąć na powierzchnię i poddać się. Po 6 latach polowania na konwoje alianckie na wszystkich oceanach, 40 tysięcy niemieckich marynarzy podwodnych staje przed pytaniem, na które nikt ich nie przygotował. Co teraz? Niektóre łodzie nigdy nie otrzymały wiadomości. Inne zignorowały ją całkowicie. Szczęśliwe załogi dotarły do portów alianckich. Nieszczęśliwe nie wróciły do domu przez 10 lat. Niektóre nigdy nie wróciły do domu. Jeśli cenisz udokumentowaną historię II wojny światowej taką jak ta, zasubskrybuj, to najlepszy sposób wsparcia naszej pracy. Skomentuj również, z jakiego miasta nas słuchasz. Ten scenariusz jest przebadany i oparty na faktach, wykorzystujący źródła z niemieckich archiwów federalnych i protokoły przesłuchań alianckich. Teraz wróćmy do historii. Kiedy Niemcy kapitulowały, 728 U-botów było nadal operacyjnych. 41 tysięcy mężczyzn służyło w sile podwodnej Kriegsmarine. Tylko 24 tysiące przeżyło wojnę. Ale przeżycie było dopiero początkiem. Między majem a grudniem 1945 siły alianckie przetworzyły dziesiątki tysięcy niemieckich jeńców morskich w dziesiątkach obozów od Szkocji po Syberię. Operacja Deadlight rozpoczęła się 3 miesiące po kapitulacji. Królewska Marynarka Wojenna rozpoczęła zatapianie schwytanych U-botów u wybrzeży Irlandii. 116 okrętów podwodnych poszło na dno Atlantyku. Załogi patrzyły z obozów jenieckich w Anglii. Hans Goebeler z U-505 później pisał o oglądaniu znikającego pod falami peryskopa swojej łodzi, okrętu podwodnego, który utrzymywał go przy życiu przez 2 lata, zatopionego jak złom. Amerykanie wzięli swój udział inaczej. U-2505 przepłynął Atlantyk z mieszaną załogą. Niemieccy marynarze podwodni uczący amerykańskich marynarzy, jak obsługiwać ich własną łódź. Komandor podporucznik Heinrich Lehmann Willenbrock, as, który zatopił 25 statków alianckich, znalazł się w roli prowadzącego briefingi techniczne dla marynarki wojennej USA. Ironia nie umknęła nikomu, ale prawdziwa historia zaczyna się od łodzi, które nigdy nie dotarły do kapitulacji. Numer 1 U-530, dowodzony przez Kurta Lange, zaginął w Cieśninie Duńskiej 5 maja 1945. 3 dni przed kapitulacją. 49 ludzi na pokładzie. Łódź zmierzała do Norwegii, kiedy zniknęła. Brytyjski sonar wykrył kontakt z okrętem podwodnym tego ranka, po którym nastąpiły wybuchy bomb głębinowych. Brak ocalałych. Nie znaleziono wraku aż do 1996. Norweska jednostka badawcza zlokalizowała kadłub na głębokości 430 metrów. Wieża kiosku była zmiażdżona.
Wewnątrz znaleźli rzeczy osobiste i maszynę Enigma łodzi, nadal w obudowie. 49 mężczyzn, którzy prawie wrócili do domu. Numer 2, U-547 pod dowództwem Gerharda Böhme spróbował czegoś innego. Zamiast wypłynąć na powierzchnię, Böhme poprowadził swoją łódź na północ w kierunku Grenlandii. Plan był prosty: przeczekać okupację, potem wypłynąć na powierzchnię, gdy sytuacja się uspokoi. Mieli zapasy na 3 miesiące. Łódź pozostawała zanurzona przez 67 dni. 14 lipca 1945 U-547 wypłynął na powierzchnię przy przylądku Farewell i poddał się amerykańskiemu kutrowi Straży Przybrzeżnej Mojave. Załoga była wpół zagłodzona. Trzech mężczyzn zmarło z powodu zatrucia dwutlenkiem węgla. Böhme spędził 2 lata w obozach jenieckich aliantów, ale utrzymał przy życiu 41 mężczyzn, odmawiając poddania się. Numer 3, U-977, najbardziej zaawansowany okręt podwodny, jaki kiedykolwiek zbudowały Niemcy. Typ 21 Stern, napęd elektryczny. Mógł pozostać zanurzony przez dni. Komandor Wilhelm Schulz otrzymał rozkaz kapitulacji 8 maja, ale kontynuował żeglugę na wschód w kierunku Bałtyku. Brytyjski wywiad śledził łódź przez 2 tygodnie poprzez przechwycone transmisje radiowe. 22 maja 1945 U-977 wypłynął na powierzchnię w porcie w Kilonii, podnosząc czarną flagę, tradycyjny symbol braku kapitulacji. Baterie brzegowe otworzyły ogień. Okręt podwodny zanurzył się i nigdy więcej go nie widziano. 47 mężczyzn wybrało śmierć zamiast niewoli. Oskarżeni, sądzeni, uciszeni. Numer 4, U-234 pod dowództwem Hansa Jürgena Hellriegela podjął najdłuższą próbę ucieczki w historii U-Bootów. Zamiast poddać się w wodach europejskich, Hellriegel skierował się na południe w kierunku Argentyny. Łódź miała dość paliwa, aby dotrzeć do Buenos Aires, gdzie nazistowscy zbrodniarze wojenni już znajdowali schronienie. Przez 3 miesiące U-234 pozostawał ukryty na południowym Atlantyku. 9 sierpnia 1945 okręt podwodny wypłynął na powierzchnię przy Mar del Plata i poddał się argentyńskim władzom. Załoga została internowana, ale nie uwięziona. W ciągu 6 miesięcy większość mężczyzn zniknęła w argentyńskiej prowincji. Sam Hellriegel zniknął w 1947. Raporty wywiadu sugerują, że żył pod fałszywym nazwiskiem w Bariloche aż do 1973. Numer 5, U-1234, eksperymentalny okręt testujący nowy system turbiny Waltera. Komandor Ernst Cordes otrzymał rozkaz kapitulacji, ale jego silniki zostały uszkodzone w wyniku ataku bomby głębinowej 3 dni wcześniej.
Łódź nabierała wody i nie mogła bezpiecznie wypłynąć na powierzchnię. Przez 18 godzin załoga pracowała nad uszczelnieniem kadłuba, podczas gdy brytyjskie niszczyciele przeszukiwały obszar nad nimi. 9 maja 1945 U-1234 przedmuchał swoje zbiorniki balastowe i wypłynął na powierzchnię bezpośrednio między dwoma okrętami Królewskiej Marynarki Wojennej. Załoga opuściła statek, gdy okręt podwodny tonął pod nimi. 32 mężczyzn wyciągnięto z wody. 15 utonęło w maszynowni. Cordes był ostatnim mężczyzną, który opuścił statek, ściskając dziennik wojenny łodzi i księgi kodowe. Następne były obozy. Featherstone Park w Anglii pomieścił 3000 niemieckich oficerów morskich. Amerykanie zbudowali Camp Concordia w Kansas specjalnie dla załóg U-Bootów. Do września 1945 12 tysięcy marynarzy podwodnych było rozproszonych po obozach jenieckich aliantów. Przesłuchania rozpoczęły się natychmiast. Pokój 14 w Combined Services Detailed Interrogation Center stał się znany jako pokój U-Bootów. Brytyjscy oficerowie wywiadu spędzili miesiące na wydobywaniu informacji technicznych od schwytanych marynarzy podwodnych. Korwetenkapitan Günther Prien, pierwszy oficer wachtowy, ujawnił lokalizację 17 magazynów zaopatrzenia. Kapitan Leutnant Otto Kretschmer, najlepszy niemiecki as okrętów podwodnych z 44 zatopionymi statkami, dostarczył szczegółowe oceny taktyk konwojów alianckich. Informacje były nieocenione. Utrzymały też oficerów przy życiu. Brytyjczycy byli metodyczni. Każdy schwytany dowódca U-Boota musiał odpowiedzieć na identyczne pytania. Jak głęboko mogła zanurkować twoja łódź? Jaka była twoja maksymalna prędkość podwodna? Gdzie tankowałeś? Odpowiedzi wypełniły 12 tysięcy stron tajnych raportów. Komandor Peter Kremer z U-333 ujawnił lokalizację tajnych składów zaopatrzenia w neutralnej Hiszpanii. Jego współpraca przyniosła mu lepsze kwatery i dodatkowe racje żywnościowe. Przeżycie oznaczało informacje. Camp Clinton w Mississippi stał się centrum przetwarzania szeregowych załóg okrętów podwodnych. Mężczyźni przybywali w wagonach bydlęcych, 60 więźniów na wagon, bez wentylacji. Sierpniowe upały w Mississippi zabiły 18 niemieckich marynarzy podwodnych podczas trzydniowej podróży z Nowego Jorku. Dowódca obozu, pułkownik James Patterson, odnotował w swoich codziennych raportach, że Niemcy byli słabo przystosowani do warunków klimatycznych południowych. Oficerowie medyczni zalecali natychmiastowe transfery do obozów północnych. Zalecenia zostały zignorowane. W Camp Harnan w Teksasie niemieckie załogi U-Bootów pracowały na polach bawełny obok jeńców wojennych z Afrika Korps Rommela. Weteranów okrętów podwodnych łatwo było rozpoznać. Blada skóra po miesiącach pod wodą, charakterystyczne niebiesko-szare mundury Kriegsmarine i osobliwy chód marynarza podwodnego wykształcony przez lata poruszania się przez wąskie korytarze.
Lokalni farmerzy płacili armii USA 50 centów dziennie za więźnia. Niemcy nie otrzymywali nic. Techniki przesłuchań różniły się w zależności od narodowości. Amerykańscy oficerowie wywiadu skupiali się na specyfikacjach technicznych i doktrynie taktycznej. Brytyjscy śledczy chcieli wiedzieć o bazach i liniach zaopatrzenia. Francuzi pytali o współpracę z siłami morskimi Vichy, ale Sowieci chcieli nazwisk każdego Niemca, który służył, każdego członka rodziny, każdego kontaktu na okupowanym terytorium. Starszy podoficer Heinrich Bleichrodt, weteran 9 patroli wojennych, spędził 6 miesięcy w brytyjskiej niewoli przed przekazaniem pod kontrolę sowiecką. Jego zbrodnią było dowodzenie U-48 podczas inwazji na Norwegię. Sowieci uznali to za zbrodnię wojenną przeciwko neutralnemu krajowi. Bleichrodt został skazany na 25 lat ciężkich robót w kopalniach złota Kołyma. Zmarł w 1953, 8 lat po rozpoczęciu wyroku. Jego rodzina nigdy nie otrzymała zawiadomienia o jego śmierci. Eksperymenty medyczne rozpoczęły się pod koniec 1945. Alianccy lekarze chcieli zrozumieć, jak załogi okrętów podwodnych przeżywały miesiące pod wodą z ograniczonym świeżym powietrzem i bez światła słonecznego. W Camp Alva w Oklahoma niemieccy marynarze podwodni byli poddawani testom ciśnienia atmosferycznego, zaprojektowanym w celu symulacji warunków głębokiego nurkowania. Eksperymenty zabiły 4 mężczyzn i trwale uszkodziły płuca 23 innych. Badania były tajne przez 35 lat. Dr Hubertus Strughold, były specjalista medycyny lotniczej Luftwaffe, rozszerzył swoje badania o fizjologię załóg okrętów podwodnych. Współpracując z schwytanymi oficerami medycznymi U-botów, Strughold przeprowadzał testy na deprywacji sensorycznej i izolacji psychologicznej. Podmiotami byli niemieccy więźniowie, którzy zgłosili się na ochotnika do ewaluacji medycznej w zamian za lepsze jedzenie. Żaden nie został poinformowany o prawdziwej naturze eksperymentów. Strughold później stał się znany jako ojciec medycyny kosmicznej za swoją pracę z NASA. Próby ucieczek rozpoczęły się wcześnie. 4 lipca 1945 12 niemieckich marynarzy podwodnych wyrwało się z Camp McCain w Mississippi. Spędzili 3 tygodnie na kopaniu tunelu z ich baraków do kanału odwadniającego poza linią ogrodzenia. Plan zakładał dotarcie do wybrzeża zatoki i kradzież łodzi rybackiej. Lokalne biura szeryfa schwytały 11 mężczyzn w ciągu 48 godzin. 12. Mechanik pierwszej klasy Georg Schneider dotarł do Nowego Orleanu. Żył pod fałszywą tożsamością przez 3 miesiące, zanim agenci FBI aresztowali go w niemieckiej restauracji w dzielnicy francuskiej. Najbardziej skomplikowany plan ucieczki pochodził z Camp Papago Park w Arizonie. 25 niemieckich oficerów morskich spędziło 6 miesięcy na kopaniu tunelu pod głównym ogrodzeniem obozu. W przeciwieństwie do innych prób wyrwania się z więzienia, ta była technicznie wyrafinowana. Tunelerzy byli inżynierami okrętów podwodnych, którzy rozumieli integralność strukturalną i systemy wentylacji. Ich tunel biegł 178 stóp i zawierał oświetlenie elektryczne zasilane przez skradzione generatory obozowe.
23 grudnia 1944 wszyscy 25 mężczyzn uciekło przez tunel. Rozproszyli się po pustyni Arizony z planami dotarcia do Meksyku, potem do Ameryki Południowej. Pustynia zabijała ich szybciej, niż strażnicy mogli ich schwytać z powrotem. Odwodnienie zabrało 14 uciekinierów w pierwszym tygodniu. Trzech mężczyzn zmarło z wyczerpania w Boże Narodzenie. Tylko ośmiu więźniów zostało schwytanych żywych. Tunel został wypełniony betonem i zapieczętowany. Proces repatriacji rozpoczął się w 1946, ale postępował powoli. Amerykanie chcieli zatrzymać niemieckich ekspertów od okrętów podwodnych dla własnych programów badawczych marynarki wojennej. Brytyjczycy używali załóg U-botów do operacji oczyszczania min na Morzu Północnym. Francuzi przydzielili niemieckich więźniów do odbudowy zniszczonych portów wzdłuż wybrzeża Atlantyku. Sowieci po prostu zapracowali swoich jeńców na śmierć. W Stalag 13D w Norymberdze były dowódca U-boota Reinhard Suhren znalazł się w roli świadka zeznającego na procesach zbrodniarzy wojennych. Jako świadek oskarżenia Suhren szczegółowo opisał politykę nieograniczonej wojny podwodnej niemieckiej marynarki wojennej. Jego zeznania pomogły skazać wielkiego admirała Karla Dönitza za zbrodnie przeciwko pokojowi. W zamian Suhren otrzymał wcześniejsze zwolnienie i przejazd z powrotem do Niemiec. Wrócił do domu w marcu 1947, aby znaleźć swoją rodzinę mieszkającą w obozie dla uchodźców. Gromadzenie informacji technicznych trwało przez lata. Operacja Lusty skupiała się szczególnie na niemieckiej technologii okrętów podwodnych. Amerykańscy inżynierowie morscy demontowali schwytane U-boty śruba po śrubie, fotografując każdy komponent i mierząc każdy wymiar. Projekt kadłuba okrętu podwodnego typu 21 stał się szablonem dla amerykańskich okrętów podwodnych klasy Tang. Systemy naprowadzania torpedy akustycznej pionierowane przez niemieckich inżynierów pojawiły się na broniach marynarki wojennej USA w ciągu 3 lat. Ale informacje ludzkie były często bardziej wartościowe niż specyfikacje techniczne. Kapitan Leutnant Adalbert Schnee, dowódca U-201, dostarczył szczegółowe mapy sowieckich baz morskich na Morzu Bałtyckim. Jego informacje okazały się kluczowe podczas wczesnych operacji okrętów podwodnych zimnej wojny. Schnee spędził tylko 18 miesięcy w niewoli alianckiej przed rekrutacją przez wywiad marynarki wojennej USA. Pracował jako konsultant aż do 1962. Oceny psychologiczne ujawniły niepokojące wzorce. Oficerowie medyczni odnotowali, że weterani okrętów podwodnych wykazywali wyższe wskaźniki klaustrofobii, zaburzeń lękowych i tego, co później zostało rozpoznane jako zespół stresu pourazowego. Dr William Menninger, główny psychiatra armii amerykańskiej, badał 400 niemieckich marynarzy podwodnych w Camp Sutton w północnej Karolinie. Jego raport, tajny do 1978, stwierdzał, Że przedłużona służba na okrętach podwodnych powodowała nieodwracalne uszkodzenia psychologiczne u 60% badanych. Uszkodzenia manifestowały się na różne sposoby. Byli operatorzy torped cierpieli na chroniczne koszmary o tonięciu. Mechanicy z maszynowni rozwinęli ciężką agorafobię, strach przed otwartymi przestrzeniami po latach w ciasnych przedziałach. Operatorzy radiowi stracili zdolność koncentracji w cichych środowiskach. Ich uszy przystosowały się do stałego hałasu silników i elektrycznego brzęczenia. Cisza stała się nie do zniesienia. Leczenie było prymitywne według współczesnych standardów. Standardową receptą była praca fizyczna i ćwiczenia na świeżym powietrzu. W Camp Shelby w Mississippi niemieckie załogi okrętów podwodnych budowały drogi i wycinały lasy. Praca fizyczna była uważana za terapeutyczną. Dokumentacja medyczna pokazuje mieszane wyniki. Niektórzy mężczyźni poprawili się dzięki aktywności i świeżemu powietrzu. Inni nigdy nie wyszli z swoich podwodnych doświadczeń. Proces reintegracji okazał się równie trudny. Kiedy weterani niemieckich okrętów podwodnych w końcu wrócili do domu, znaleźli kraj, który już nie istniał. Trzecia Rzesza zginęła. Miasta były ruinami. Rodziny były rozproszone lub martwe. Wiele byłych baz U-Bootów zostało przekształconych w obiekty marynarki wojennej aliantów. Kilonia, serce niemieckich operacji okrętów podwodnych, była pod okupacją brytyjską. Były as U-Bootów Erich Topp wrócił do Hamburga w 1947, aby znaleźć swój budynek mieszkalny zniszczony przez alianckie bombardowania. Jego żona i córka uciekły do krewnych w Bawarii. Topp spędził 6 miesięcy na przeszukiwaniu obozów dla uchodźców i centrów dla przesiedleńców, zanim zlokalizował swoją rodzinę. Kiedy w końcu się zjednoczyli, jego 8-letnia córka nie poznała go. 3 lata w obozach jenieckich postarzały go nie do poznania. Wyzwania ekonomiczne były poważne. Nowy rząd zachodnio-niemiecki nie oferował żadnych emerytur ani świadczeń byłemu personelowi wojskowemu. Alianci zakazali wszystkich organizacji wojskowych i stowarzyszeń weteranów. Byli dowódcy U-Bootów znajdowali pracę jako robotnicy, pracownicy fabryk lub robotnicy rolni. Ich umiejętności morskie były bezwartościowe w pokonanym kraju bez marynarki wojennej. Niektórzy przystosowali się lepiej niż inni. Młodszy brat Wolfganga Lütha, Klaus, został oficerem marynarki handlowej, przenosząc swoją wiedzę o okrętach podwodnych do żeglugi komercyjnej. Otto Kretschmer założył małą firmę inżynierską, która projektowała zbiorniki ciśnieniowe do zastosowań przemysłowych. Jego wiedza o konstrukcji kadłubów okrętów podwodnych okazała się wartościowa w produkcji cywilnej, ale wielu innych nigdy nie przystosowało się do życia na lądzie. Wskaźnik samobójstw wśród niemieckich weteranów okrętów podwodnych był 3 razy wyższy niż w populacji ogólnej.
Między 1945 a 1955 ponad 800 byłych członków personelu U-Bootów odebrało sobie życie. Oficjalną przyczyną zwykle było trauma wojenna lub trudności przystosowawcze. Prawdziwa przyczyna była bardziej złożona: wina, depresja i niezdolność zapomnienia tego, czego doświadczyli pod wodą. Spuścizna techniczna przeżyła dłużej niż ludzie. Do 1960 każda główna marynarka wojenna na świecie używała niemieckich innowacji okrętów podwodnych. System oddychania snorkel stał się standardowym wyposażeniem. Technologia naprowadzania torpedy akustycznej ewoluowała w nowoczesną broń inteligentną. Projekt kadłuba typu 21 wpływał na budowę okrętów podwodnych przez dziesięciolecia. W 1955 Niemcom zachodnim pozwolono odbudować swoją marynarkę wojenną. Wielu byłych oficerów U-Bootów wróciło do służby morskiej, ale w bardzo innym kontekście. Nowe niemieckie okręty podwodne zostały zaprojektowane do obrony przybrzeżnej, a nie do wojny dalekiego zasięgu. Załogi były szkolone przez byłych wrogów, brytyjscy i amerykańscy instruktorzy morscy, którzy kiedyś polowali na niemieckie U-boty, teraz uczyli swoich byłych przeciwników. Koło zamknęło się. Były as U-botów Otto Kretschmer został komodorem nowej niemieckiej floty okrętów podwodnych. Jego zastępcą był Hans Joachim Schwantke, były oficer królewskiej marynarki wojennej, który zatopił dwa niemieckie U-boty podczas wojny. Współpracowali przez 15 lat, szkoląc nowe pokolenie niemieckich marynarzy podwodnych w taktykach i procedurach NATO. Pojednania osobiste były często trudniejsze niż zawodowe. W 1963 Kretschmer uczestniczył w zjeździe weteranów konwojów alianckich w Liverpoolu. Spotkał Samuela Jonesa, brytyjskiego marynarza handlowego, którego statek został storpedowany przez U-99 w 1941. Jones spędził 18 godzin w szalupie ratunkowej, obserwując śmierć swoich kolegów z załogi z hipotermii. Dwaj mężczyźni uścisnęli sobie dłonie i wymienili wojenne historie. To był pierwszy raz, kiedy którykolwiek z nich omawiał to doświadczenie z kimś, kto rozumiał. Szeregowcy mieli różne doświadczenia. W Camp Ruston w Luizjanie niemieccy marynarze podwodni pracowali na plantacjach cukru za 50 centów dziennie. Upały Luizjany były brutalne dla mężczyzn przyzwyczajonych do zimna północnego Atlantyku. Odwodnienie zabiło więcej niemieckich więźniów na amerykańskim południu niż walki w ostatnim roku wojny. Dokumentacja medyczna z Camp Ruston pokazuje 137 zgonów między czerwcem a październikiem 1945. Większość została wymieniona jako wyczerpanie cieplne. Sowieci zastosowali całkowicie inne podejście. Kiedy Armia Czerwona schwytała niemieckie bazy morskie w Królewcu i Gdańsku, znaleźli tysiące personelu U-botów, którzy nie dotarli na morze. Ci mężczyźni zniknęli w systemie Gułagu. Obóz Workuta w Kole Arktycznym stał się domem dla ponad 2000 niemieckich marynarzy podwodnych. Pracowali w kopalniach węgla 18 godzin dziennie. Wskaźnik śmiertelności wynosił 70%. Ci, którzy przeżyli, Nie zostali zwolnieni do 1955. 10 lat w sowieckich obozach pracy za zbrodnie służenia na okrętach podwodnych. Ale najdziwniejszy los spotkał załogi U-Bootów typu 21, rewolucyjnych niemieckich okrętów podwodnych elektrycznych. Amerykanie chcieli te łodzie w stanie nienaruszonym. W operacji Paperclip niemieckie konstruktory okrętów podwodnych i ich najbardziej doświadczone załogi zostały cicho przesiedlone do Stanów Zjednoczonych. Helmut Walter, projektant systemu napędowego nadtlenku wodoru, znalazł się pracując dla marynarki wojennej USA w 1946. Jego byli dowódcy okrętów podwodnych stali się doradcami technicznymi dla amerykańskiego programu okrętów podwodnych atomowych. Ironia była doskonała. Weterani niemieckich U-Bootów pomogli zaprojektować okręty podwodne, które miały polować na sowieckie łodzie podczas zimnej wojny. Kapitan Zur See Hans Rudolf Rösing, który dowodził drugą flotylą okrętów podwodnych, spędził 3 lata na briefowaniu amerykańskich oficerów morskich o wojnie przeciw okrętom podwodnym. Taktyki, które terroryzowały konwoje alianckie, były teraz używane do ochrony amerykańskich szlaków żeglugowych. Do 1950 większość niemieckich załóg okrętów podwodnych została repatriowana. Ale tysiące nigdy nie dotarły do domu. Statystyki strat opowiadają historię. Z 41 tysięcy personelu U-Bootów, którzy służyli podczas wojny, 28 tysięcy zmarło. 30% zostało zabitych w akcji, 20% zmarło w obozach jenieckich, 10% po prostu zniknęło. Pozostali ocalali rozproszyli się po całym świecie. Niektórzy znaleźli nowe życie w Ameryce Południowej. Otto Schulz, były dowódca U-849, został odnoszącym sukcesy biznesmenem w Chile. Inni pozostali bliżej domu. Wolfgang Lüth, drugi najlepiej punktujący as U-Bootów Niemiec, został zastrzelony przez niemieckiego wartownika we Flensburgu 13 maja 1945, 5 dni po zakończeniu wojny. Przypadek pomyłki tożsamości, który pochłonął jednego z najbardziej odznaczonych oficerów Kriegsmarine. Wiedza techniczna przetrwała nawet wtedy, gdy ludzie nie przetrwali. Wywiad aliancki odzyskał 37 tysięcy stron podręczników technicznych U-Bootów ze schwytanych baz. Projekty okrętów podwodnych typu 21 bezpośrednio wpłynęły na amerykański program okrętów podwodnych atomowych. System Snorkel, pionierowany przez niemieckie okręty podwodne, stał się standardowym wyposażeniem dla każdej marynarki wojennej na świecie. Ale koszt ludzki pozostawał ukryty przez dziesięciolecia. W 1998 prace budowlane w Hamburgu odkryły masowy grób zawierający szczątki 214 niemieckich marynarzy podwodnych. Ciała wykazywały dowody zabójstw w stylu egzekucji.
Ci mężczyźni zostali schwytani przez siły sowieckie w kwietniu 1945 i zamordowani zamiast przetworzeni jako jeńcy wojenni. Odkrycie ujawniło to, co wiele rodzin U-Bootów podejrzewało przez ponad 50 lat. Nie każda załoga okrętu podwodnego, która się poddała, dożyła obozu jenieckiego. Ostatni niemiecki U-Boot nie poddał się aż do 1946. U-1061, przybrzeżny okręt podwodny typu 23, ukrywał się w norweskich fiordach przez 8 miesięcy. Załoga przeżyła na rybach i porzuconych zapasach Wehrmachtu. Kiedy w końcu wypłynęli na powierzchnię w lutym 1946, wojna skończyła się już 9 miesięcy wcześniej. Lokalne norweskie władze zapomniały, że niemieckie okręty podwodne mogą nadal ukrywać się w ich wodach. Łódź została odholowana do Horten i złomowana. Załoga została odesłana do domu bez widzenia obozu jenieckiego. Dziś pozostaje przy życiu mniej niż 200 weteranów U-Bootów. Zbierają się corocznie w Kilonii, aby upamiętnić 40 tysięcy mężczyzn, którzy nie wrócili do domu. Ściana pamiątkowa wymienia każde nazwisko, każdą łódź, każdą datę, ale najbardziej wymowna statystyka nie znajduje się na żadnej ścianie. Z 1162 U-Bootów zbudowanych przez Niemcy tylko cztery przetrwały jako statki muzea. Zarówno ludzie, jak i ich łodzie stali się ofiarami wojny, która skończyła się 78 lat temu. Ostatnie odkrycie nastąpiło w 2019. Niemieccy badacze badający archiwa sowieckie odkryli numery oznaczeniowe obozów dla więźniów U-Bootów, które nigdy nie zostały odtajnione. Liczby sugerowały, że ponad 5000 niemieckich marynarzy podwodnych zmarło w obozach sowieckich między 1945 a 1955. Ponad dwukrotnie więcej niż wcześniej przyjęta liczba. Rodziny, które czekały dziesięciolecia na powrót swoich ojców i synów do domu, dowiedziały się, że zmarli, kopiąc węgiel w arktycznej tundrze tysiące mil od jakiegokolwiek oceanu. 41 tysięcy mężczyzn poszło na morze w stalowych rurkach. Połowa nigdy nie wypłynęła na powierzchnię.